Witajcie widzowie w czterdziestym drugim odcinku z Supermarket Simulator i już zamawiam towar, ale nie wiem, czy wy też, ale ja dzisiaj muszę wracać do szkoły. siódmego stycznia i trzeba wracać do szkoły już. Po feriach to się nie chce. A ci znowu tutaj ruszali to. A, siup. I przy okazji, jak jesteśmy koło komputera, to opłacimy rachunki tutaj. I ceny pozmieniamy. Dobrze, a więc tą cenę trzeba zmienić na jeden czterdzieści dziewięć. Tą cenę trzeba zmienić na sześć czterdzieści dziewięć. A tą na siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Cyk. Dobrze. Mhm. Bierzemy tutaj i pomagamy teraz w donoszeniu. W poprzednim odcinku w ogóle kupiliśmy licencję kolejną i zrobiliśmy przy okazji trochę tutaj małe przemeblowanie tych produktów przez tą licencję. I w ogóle widzowie, dzięki za trzydziestego ósmego suba, bo jak mówiłem, nie będę o tym mówił na karcie społeczności, więc w filmie się staram o tym wspominać, jeśli będę pamiętał. I przy-, I dzięki też za siedem głosów w ankiecie, bo jak na moment, kiedy to nagrywam, jest ich siedem. I też jeszcze taka właśnie kwestia ankiety, bo ona się kończy w czwartek, czas na głosowanie macie do czwartku, ale nie wiem, czy przy-, czy wyniki tej ankiety nie będą w piątek. Na filmie w piątek one chyba będą, mimo tego, że w czwartek się kończy ankieta. Kwestie organizacyjne po prostu, że nagram jeden dzień wcześniej, przez co będzie musiało tak wyjść, że dzień później dopiero zobaczycie ten film. A ci tu jeszcze coś noszą? Nie, a sklep, sklep już otwarty i klienci już są. Dobrze. Zobaczmy, czy wszystko jest na pewno. Lody można domówić, ale to niekoniecznie, ale i tak domówię. Tu wszystko jest. Wszystko jest tutaj, tu też. Tutaj też i tu wszystko jest, tu też. Dobrze, wszystko, wszystko jest. Wszędzie wszystko jest, a nie wszystko, wszystko jest. Sorry widzowie. Dobrze. Ale p-, poobserwujmy, co ta pani kupi na przykład. Idziemy, idziemy. I co pani bierze? Jedno suszu, drugie suszu. Jeden taki chlebek. Hmm. Co pani dalej bierze? Bierze jedno danie gotowe, drugie danie gotowe, tamto. Teraz bierze dwa miody. Co jeszcze pani weźmie?
Jeszcze te tutaj płatki. Coś jeszcze? Tamte dwa Pablo. I kieruję się do kasy, dobrze. A ja przy okazji to posprzątam już. Dobrze, czy coś jeszcze wymaga? O, tu akurat jak przechodziłem, to się zrobiło. Oho. To trzeba domówić w takim razie. Tutaj cztery są te. A dobra, nie trzeba. O, to trzeba domówić. Dobrze, to trzeba domówić. To trzeba domówić. To trzeba domówić, to trzeba domówić. Dobrze. I teraz trzeba was przyspieszyć, albo przynajmniej ciebie o ten jeden. Cyk, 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 cyk. I na magazyn. Hop. Dobrze. Hop. I tutaj mąka, cyk, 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 cyk. I hop na magazyn. Ale tak jakbym chciał, to kolejna licencja kosztuje trzy tysiące sześćset. Kolejna sekcja, żeby tam otworzyć większy sklep, to jest dwa tysiące sześćset. Kolejny ten, ale pracownik nam niepotrzebny. Żaden tutaj. Większy magazyn jest za tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden z jakiegoś powodu. Taką jemu nierówną sumę. I to by powiększyło magazyn, a customization nic nam niepotrzebne. Czyli póki co, oho, cyk. Tu trzeba to domówić. Znaczy nie domówić, a wyrzucić. I domówić tu trzeba coś, tu to trzeba domówić. Tak to się kończy, jak się zostaje tak na magazynie, jest przy komputerze. No. Morał z tego taki, że jak za dużo siedzisz przy komputerze, to potem ci się nagromadzi pracy, którą trzeba zrobić. Czyli na przykład domówienie tego w moim wypadku. To domówię, to domówię. Hmm. Tu wszystko jest, tu, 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 tu. Tu jest, tu, tam. Hop. Już idę tam, proszę pana, bądź proszę pani, proszę pana. Cyk, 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 cyk. osiemdziesiąt sześć, proszę pana. Dobrze. Mhm. Oho, kurczak tak szybko zszedł. Cyk. I mamy osiem kurczaka. Cyk, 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 cyk.
Hop, cyk. I gdzie to tutaj? Cyk, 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 cyk. I na magazyn tutaj. <clears throat> I kolejny kurczak na magazyn. On sobie stanie tu. Dobrze. Magazyny są tu pełne prawie, te półki wszystkie. Tu trzeba posprzątać. Cyk, cyk, cyk. Hmm, oho. Szyby też nie to, tylko to. Cyk, cyk, cyk. I cyk, cyk, cyk. Proszę. Możecie lepiej widzieć nasze produkty przez okno. Pro, pro, z, <clears throat> Drodzy klienci, możecie lepiej widzieć nasze produkty przez okno sklepowe. I to trzeba jeszcze domówić i przy okazji to. Coś tu jeszcze. O, mhm. Dobrze. Oho, śmieć pod... A, nie tym się bierze śmieci, tylko tu. I cyk. I teraz bierzemy. Cyk. Ej, ty, ty, tu jesteś. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Tak, cyk. Hop. Cyk, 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 cyk. Szybciej trzeba nosić, szybciej. Hop. Dobrze, zapalę światło, ale na magazynie nie, tylko na sklepie. Hop. Dobrze, to trzeba domówić, to trzeba domówić. Hmm. To nie trzeba. Już idę pomóc tam. Cyk, cyk, cyk. Hop. Tylko im to odniosę na magazyn. Hop. Już tu pomagam. Cyk, cyk, cyk. dwadzieścia dziewięć, proszę pana. Oho, tu trzeba posprzątać. Cyk. To trzeba domówić. Dobrze. To też, to też. Mhm. Dobrze. To trzeba domówić i za późno już. Już nic nie domówimy. A w ogóle jak mamy tyle licencji, to co generuje w naszym sklepie największy zysk? To to będzie pricing i profit. Najniższy profit generuje ketchup zwykły, bo tylko czterdzieści. A najwyższy profit generuje, a dalej mleko w sześciopaku. Kto by się spodziewał? Jego ostatnia zmiana ceny czterdzieści dni temu. No.
A w ogóle śmieszne w tej grze to jest to, że ona pokazuje tu prawdziwą datę, czyli pierwszy siódmy, czyli to, kiedy ja to nagrywam, a tak naprawdę w tej grze minęło o wiele więcej czasu niż, ty, niż ten. Bo tak naprawdę nie pamiętam, kiedy zaczęliśmy tą serię, ale chyba trochę ponad cztery, tak naprawdę może z, z dwa miesiące temu około. Więc to skoro dwa miesiące temu, to około zaczęliśmy to wtedy... O, tu pani nie może znaleźć. Ale zaczęliśmy to w takim wypadku około na początku wtedy listopada. I od listopada, jeśli prawie codziennie było to robione, to by było o wiele więcej dni, by, gdyby to leciało. A tak naprawdę klientów już nie ma, to wam to za chwilę pokażę, jak to wygląda. Czy cyk, cyk, cyk. Na zakończeniu dnia wam pokażę, to, o co mi chodzi. Cyk. A raczej następnego dnia, a nie na zakończeniu. Cyk, tu, to, to. Ojcz, ale lagi. Hop. U. Ale lagi. Tu powoli. E. Cyk i cyk, przeszły lagi. Dobrze. I to tak naprawdę wszystko. Dobrze. Wy tutaj nosicie coś jeszcze? Tutaj ten no niesie do śmietnika. I coś jeszcze będziesz brał? Będziesz. A tamten poszedł odstawić na magazyn. Tu wszystko jest. Hmm. Te dwa te można dołożyć. Jogurty. Więc wam, chłopaki, trochę po, popomagam. Podokładam z wami trochę. Dobrze, co tu jeszcze to mogę dołożyć? Nie mogę. Mhm. Dobrze. A ci ciągle coś noszą. Lody nie dołożę, może pizzę spróbuję dołożyć. Nie ta strona. Cyk, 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 cyk. szesnaście pizzy. Dobrze. To tam odkładamy pizzę. Dobrze. Jajka może? O, cyk, cyk, cyk. I jedno jajko zostało. I hop. Coś tu jeszcze da się donieść? Chyba już nie.
Herbata? A nie da się jednak donieść tą jedną herbatę. Dobrze, cyk. I już skończyli pracować. Jest osiemdziesiąty czwarty dzień, widzowie. Mamy pięćdziesięciu sześciu klientów, jeden nie znalazł produktu, pięćdziesięciu pięciu zadowolonych, trzysta sześćdziesiąt cztery punkty sklepu, prawie trzy tysiące zarobiliśmy, tysiąc siedemset na składniki, tutaj czterysta pięćdziesiąt i w ten sposób trzysta siedemdziesiąt pięć zarobiliśmy. Ale patrzcie, widzowie, teraz tutaj idę i komputer wciąż pokazuje tą samą datę, a ta data powinna, gdyby to było lepiej zrobione w tej grze, albo może to jest celowy zabieg twórców, że ta data powinna przeskoczyć po prostu. Ale dobrze, zobaczmy. Nie, nie to, tylko to. Dobrze, czyli to będzie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, to będzie trzynaście czterdzieści dziewięć. A to jest taka sama cena, bo to jest poprzedni dzień. Dobrze, a więc tutaj hop i pomagam wam dostawiać. Cyk, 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 cyk. I zostało pięć koli na magazyn. Czyli magazyn znowu będzie pełny tymi produktami. Cyk, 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 cyk. Mimo tego, że jak teraz był, to był prawie pusty już po tym, jak wszystko wystawiliśmy na sklep, co się dało. Dobrze, ale to tu. Cyk, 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 cyk. Dobrze. Mhm. I hop. Cyk. I tutaj. Mhm. Tak, to jest to sushi duże. Więc na dobre miejsce je dołożyłem. Dobrze, to tutaj. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Mhm. Dobrze. Mhm. Ten, ten, ten. Cyk. Cyk, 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 cyk. Mhm. Hop. Oho, tu już nic nie ma. Dobrze. Ale też gdyby tak... Hmm, trochę można by tutaj tak pozmieniać na tym magazynie. Znaczy, najpierw trzeba tą półkę odstawić. Bo gdy zrobić tak, jak było kiedyś, tylko na większym magazynie, to jakby to wyszło. Hmm. Hop.
Cyk. I cyk. Hop. Tutaj ta półka teraz. Hop. Hmm. Ta półka, hop. Mhm. Tam już klienci kupują. I hop. Gdyby tak te półki teraz ustawić z powrotem, to tu jest trochę za ciasno, więc trzeba je trochę rozstawić. To może tak na tą wysokość ustawimy te półki. Hop. I wtedy w przyszłości tu się wstawi rząd półek. No to jest dobry pomysł. I wtedy zamiast tam wstawiać już ten, to od razu tu wstawię tą półkę. Teraz tutaj na jej linii zrobię tą półkę. O, cyk. Hop. I gdyby tak tutaj zrobić w ten sposób kolejną linię półek. O tak tutaj ją zrobić. Hop. Mhm. I wtedy tu jest dobrze. I wtedy tutaj by to tak zrobić. I teraz tutaj by to tak zrobić. Hop. Cyk. I teraz tą półkę by przestawić tutaj może. Hop, tak. Cyk. Hop. Tylko wtedy tą można przestawić tak na, na ścianę. Tą. Tą. Póki co to tak ustawię i tą. Teraz można by tak poprzestawiać te półki. Hop. Hop. I cyk. Mhm. I hop. Więc teraz te tutaj też można tak ustawić trochę inaczej. Tak, hop. Teraz tą tak. Hop. O. I magazyn wygląda lepiej chyba. Hmm, jeszcze tą półkę można by tak ustawić.
Cyk. No i teraz magazyn wygląda ładnie. Dobrze, ale ja tam siedziałem na magazynie, robiłem, a tu produktów brakuje. Cyk, cyk. Hmm. Tu. Cyk. Tu się kolejka do kasy samoobsługowej zrobiła, bo nie przyszłem. Hmm. Ile tych śmieci? O. Ale w ten sposób przy okazji możemy sprawdzić, że nie tylko jeden śmieć wejdzie do jednego worka. Hmm. Ale dobrze, tu trzeba posprzątać. Ale to nie można, tak teraz trzeba to domówić, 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 to domówić. Dobrze, to domówić, to domówić, to domówić, to domówić, to domówić, to domówić, to domówić i ustawić teraz ciebie na maksymalną prędkość i ciebie identycznie. Dobrze, cyk. A jak tylko znajdę trochę czasu. Mhm. Oho. Och, cyk też. I teraz muszę im pomóc. Cyk, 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 cyk. Hop. I na magazyn nowy. Mhm. Dobrze. O, już jest papier. To, to nie wiem, czy go zamówiłem, czy ten z magazynu przyniósł, bo papier miałem na zapas. Cyk. Mąki wszystkie są. Och, cyk. Cyk. I cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Hop. Mhm. Mhm. Cyk, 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 cyk. Dobrze, i hop. I teoretycznie jak jest tyle miejsca, to ten komputer mogę przestawić sobie. Choć nie, tam jest wygodniej ten komputer. Jak jest wejście z tego, ze sklepu. Do... Ach. Odłóż tą farbę. Też nie chcę siadać do tego komputera. Tylko teraz cyk. A ta farba sobie niech stanie tutaj. Aha, tu jest to do wyrzucenia. Tam jest do pomocy. Cyk, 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 cyk. I jeszcze trzeba światło zapalić, hop. Dobrze, tutaj jest do posprzątania. Dobrze, coś trzeba domówić, to... Mhm.
To trzeba. To trzeba. To trzeba. Dobrze, to trzeba. To jest. Mhm. To trzeba. To trzeba. To trzeba. To trzeba. I to nie można już. Dobrze. Cyk, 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 cyk. I jedna została. I tu na magazyn. Hop. I to tu cyk, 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 cyk. I na magazyn, na magazyn tędy. Hop. Dobrze, i tu już wszystko jest. Więc teraz to już jest tylko wykładanie rzeczy z magazynu. Dobrze. Hop. Trzeba gdzieś posprzątać? Nie, wszędzie posprzątane. Dobrze. Cyk. Pizzę można spróbować dołożyć. Cyk, cyk, cyk. Hop. Dobrze. To mogę spróbować dołożyć. I hop. To dopiero co wziąłem. Już idę pomóc. Cyk, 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 cyk. sto siedemdziesiąt siedem, proszę pani. No, tak dużo pani płaci. Dobrze, tu wszystko jest dostawione. To jeszcze mogę spróbować dostawić. Nie tu, tylko tu jest full. Dobrze. Mhm. To. Cyk, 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 cyk. I cyk, idealnie. Hop. Dobrze. To. Cyk, cyk. Ciekawe w ogóle jest w tej grze to, że normalnie coś musi stać w lodówce, ale na, na magazynie już nie musi. Na magazynie już idzie na zwykłą półkę. To też by mogli dodać kiedyś taką aktualizację, że ten, że na magazyn no też by były magazynowe lodówki takie. Hmm. A nie, to dokładałem. To mogę spróbować dołożyć. Ale próba się nie udała. Ciekawe by było, gdyby te produkty, co normalnie stoją w lodówkach, czyli nie wiem, czy coś takiego tu mamy. Mamy tą wodę na przykład, to ona tu może normalnie na półce stać.
Więc ciekawy by był update, że takie rzeczy spo-, by musiały stać na, w specjalnych lodówkach, które by były na magazynie. Ale finish the day. Dobrze, pięćdziesięciu dziewięciu klientów, czternastu nie znalazło produktów, czterdziestu pięciu zadowolonych. trzysta sześćdziesiąt sześć punktów sklepu, trzy tysiące dwieście zarobiłem, tysiąc dziewięćset wydałem na składniki, czterysta pięćdziesiąt tutaj takie. I w ten sposób wyszło siedemset czterdzieści jeden profit dzisiejszego dnia. Czyli mamy cztery i pół tysiąca na koncie. Ale dobrze widzowie, to będzie koniec tego odcinka. Nie zapomnijcie zagłosować w ankiecie. Dzięki za oglądanie. Mówił z wami mnem siedem. Cześć i czołem.